Przykro jest mi mówić o takich rzeczach, ale niestety taka jest prawda. Jeden z nastolatków nie żyje. W wakacje. Hej, witajcie w kolejnym odcinku 6:30. Odcinku, który ma być dla was swego rodzaju ostrzeżeniem i przestrogą przed tym, byście uważali na siebie w te wakacje. Tytuł i zarówno początek tego odcinka został zrobiony specjalnie, by przyciągnąć waszą uwagę do tego, bym mógł powiedzieć wam, jakie niebezpieczeństwa czekają na was w wakacje. Ja wiem, że może się to dla was wydawać głupie i wiele osób teraz już stwierdzi, że wyłącza ten filmik, bo co on mi tam będzie gadał. Ale chciałbym, żebyście obejrzeli go do końca. Nie wiem, czy wśród waszych znajomych są osoby, to znaczy były, które dotknęło utonięcie, ale wśród moich znajomych niestety coś takiego było i powiem wam, że to nie jest wcale przyjemna rzecz i wiem, że też dużo osób ma w dupie tak naprawdę to, co jest napisane na tabliczkach, gdzie można pływać, gdzie nie można, na jakie akweny można się wybierać, ale wierzcie mi, że warto tego przestrzegać, by ktoś w pobliżu był, kto jest trzeźwy, kto umie pływać, kto ma na tyle obycie, że wypłynie po was i wróci z wami, bo wierzcie mi, że czasem wypływając po jedną osobę, nawet nie wracają dwie. W dużej mierze wspominam o wodzie, bo wiem, że nad wodą w większości będziecie przebywali, ale chciałbym, byście też uważali na siebie w innych stopniach, nie wiem, nie angażowali się w różnego rodzaju bójki i tak dalej. Nie chcę wam tutaj robić wykładów, to nie ma być 6:30 o tym, że ej, uważajcie na siebie w wakacje na każdym kroku, bo może być źle. Ale opowiem wam jedną historię, która być może was zaciekawi i może dla was będzie śmieszna, ale mogła być tragiczna w skutkach. Kiedyś jak byłem mały, to bawiliśmy się w zbożu. W zbożu na dużym polu, które było otoczone naprawdę fajnym terenem i to było niedaleko w sumie centrum miasta, więc można było się wybrać ze znajomymi. I nic nie zapowiadało tego, że pewnego dnia, w momencie kiedy będziemy się w tym zbożu chować, przyjdzie właściciel z dwoma psami, które spuści ze smyczy. Nie miały one na sobie kagańca, nie miały nic, co mogłoby nas uchronić przed tym, by nie zrobiły nam krzywdy. Puścił je tak po prostu na nas. My na szczęście byliśmy na tyle szybcy i na tyle wcześnie zareagowaliśmy, że uciekliśmy z tamtego miejsca. Uciekliśmy na stadion znajdujący się w pobliżu. Ale wyobraźcie sobie moment, w którym jeden z tych psów dobiegłby do któregoś z nas i być może zagryzł.
Chciałbym, żebyście wiedzieli, że ja też mam wakacje, też mi się rozpoczęły i teraz będę leciał na Wyspy Kanaryjskie, więc ten odcinek, który teraz oglądacie, już oglądacie w momencie, kiedy w sumie już na nich jestem. Możecie mi życzyć tam miłego pobytu czy coś. Pewnie jak będę miał internet, to to sprawdzę, ale to też swego rodzaju uzupełnienie, byście mieli co oglądać. Byście mogli, nie wiem, tą chwilę nudy, którą gdzieś tam macie, mogli zapełnić chociażby tym moim głupim gadaniem, które wam tutaj mówię. Więc jeżeli cieszycie się, że rozpoczęły się wakacje, to zostawcie proszę kciuka w górę. Zobaczymy, ile jest osób, które cieszy się z wakacji. Ja się cieszę, ja sam bym zostawił teraz łapkę w górę z tego względu, że no fajnie mieć wakacje, fajnie jest, jak się kończy szkoła i niestety później nie fajnie jest, jak się zaczyna sierpień, ale pamiętajcie, by na siebie uważać, bym nie musiał naprawdę robić takiego odcinka z takim tytułem, jak dzisiaj widzicie. Krótki odcinek pogadankowy. Tyle ode mnie, do zobaczenia, trzymajcie się. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, bo chcę dobić milion w tym roku i być może nam się to uda. Dzięki wam. Trzymajcie się. Cześć!